Czy nowoczesne lodówki należy rozmrażać? Większość obecnie produkowanych i sprzedawanych lodówek są to lodówki z systemem no frost, więc z zasady one nie wymagają rozmrażania, ponieważ no frost jest to system, który zapobiega osadzaniu się szronu wewnątrz chłodziarki, jak i zamrażarki. Oczywiście raz na jakiś czas należy ze względów higienicznych to umyć. Więc ja sobie nie wyobrażam, żeby myć zamrażarkę, jeżeli tam jest ustawiona temperatura na przykład minus 20 stopni, więc wiadomo, wtedy trzeba ją wyłączyć. Natomiast tradycyjne rozmrażanie w tych lodówkach nie jest absolutnie konieczne.